Oni są tak boscy, że aż nieludzcy, powiedział kiedyś mój znajomy. Bardzo mnie to zdziwiło. Byliśmy w pewnej wspólnocie, gdzie naprawdę Bóg się bardzo przejawiał, ci ludzie modlili się, były uzdrowienia, ludzie prorokowali, byli wypełniani Duchem Świętym. Była taka odczuwalna Boża obecność. Spędziliśmy tam kilka dni, kiedy wyjeżdżaliśmy, ja byłem tak krótko po nawróceniu, mój znajomy był liderem w takiej wspólnoty, w której wtedy wzrastałem i on powiedział tak: ci ludzie są tak boscy, że aż nieludzcy. Ja mówię, co masz na myśli? On mówi, to jest wspaniałe, że oni się modlą. To jest wspaniałe, że oni tutaj uwielbiają Boga, Bóg przez nich działa. To jest wspaniałe. Ale Jezus przez trzydzieści lat żył jak normalny człowiek, pracował, a przez trzy lata miał posługę. I te proporcje są bardzo ciekawe, dziesięć do jednego. Mówi, a ci ludzie, oczywiście to jest wspaniałe, że oni tyle służą, oni poświęcili swoje życie, żeby służyć i głosić Ewangelię, ale wydaje się, że oni nie mają żadnych innych zainteresowań, że ich całe życie skupia się tylko na służbie, a to nie jest dobrze. Przecież ci ludzie, niektórzy z nich mają rodziny, niektórzy pewnie niedługo będą mieli dzieci. I to nie jest dobrze, żeby dzieci jedyne co widziały, to taki świat religijny, nawet świat, w którym Bóg jest taki żywy i realny, ale żeby dzieci zobaczyły też inne zainteresowania swoich rodziców, żeby poznały świat trochę szerzej. Wtedy nie za bardzo to rozumiałem. Myślałem wtedy, że modlitwa, że nadprzyrodzone Boże działanie załatwi wszystko. Dzisiaj rozumiem, że nadprzyrodzone Boże działanie jest potrzebne, że są ewidentnie sytuacje w życiu, gdzie bez tego nic się nie... Jak mówiła moja babcia, bez Boga ni do proga. Tak? Czyli, że Bóg jest potrzebny wszędzie. Natomiast coraz bardziej też doceniam to, o czym Paweł pisał w liście do Tymoteusza. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Dlaczego o tym mówię? Czytamy Dzieje Apostolskie, dwudziesty drugi rozdział. Paweł składa swoje świadectwo i co się zaczyna dziać? Słuchali go aż do tych słów. Potem krzyknęli, precz z ziemi z takim, nie godzi się, aby on żył. Kiedy oni krzyczeli i zrzucali szaty i piasek rzucali w powietrze, trybun rozkazał wprowadzić go do twierdzy i biczowaniem wydobyć zeznania, aby dowiedzieć się, dlaczego tak przeciw niemu krzyczeli. A więc sytuacja łatwa do, do wyobrażenia. Paweł głosi Ewangelię, dzieli się swoim świadectwem, ludzie zaczynają wrzeszczeć. Bardzo mnie to porusza, szczególnie tym, zrzucali szaty i piasek wyrzucali w powietrze. To był w tamtym kręgu kulturowym taki wyraz głębokiego sprzeciwu, takiej złości. No i teraz ten trybun tak zaczyna, mówi, ubiczujcie go, nie dowiemy się w końcu, o co tak naprawdę chodzi. Tak? I teraz co robi Paweł? Paweł nie był nadduchowy, nie powiedział, w imieniu Jezusa mnie nie ubiczujecie, albo odejdź precz, synu diabelski. Nie, nie robił żadnych egzorcyzmów. Nie padł na kolana i się nie modlił. Ale co zrobił Paweł? Powiedział, czy wolno wam biczować obywatela rzymskiego i to bez sądu? Odezwał się Paweł do stojącego obok setnika, gdy go związano rzemieniem. Usłyszawszy to, setnik poszedł do trybuna i oznajmił, co zamierzasz robić? Ten człowiek jest Rzymianinem.
Usłyszawszy, trybun przyszedł i zapytał go, powiedz mi, czy jesteś Rzymianinem? On odpowiedział, tak. Ja za wielką cenę, za wielką sumę nabyłem to obywatelstwo, odrzekł trybun. A Paweł odpowiedział, a ja mam je od urodzenia. Natychmiast też odstąpili od niego ci, co mieli go badać. Dowiedziawszy się, że jest Rzymianinem, trybun przestraszył się i kazał go związać. Więc trybun go związał, bo oczywiście wiedział, że są jakieś rozruchy, więc trzeba to zbadać. Nie był naiwny, ale z drugiej strony, co Paweł wykorzystał? Zdrowy rozsądek. Paweł wykorzystał zdrowy rozsądek, ponieważ mógł się odwołać do swojego rzymskiego obywatelstwa. Tak samo my potrzebujemy zdrowego rozsądku. Zachorowałeś, modlisz się, ale nie widzisz nadprzyrodzonego Bożego działania, nie widzisz natychmiastowego uzdrowienia. Dalej się mu do uzdrowienia, ale idź do lekarza. Jeżeli ktoś cię oszukał, ostatnio rozmawiałem z takimi znajomymi, bardzo wierzącymi ludźmi i oni mówią, wiesz co, jesteśmy wierzący już prawie czterdzieści lat i chyba po raz pierwszy będziemy musieli pójść do sądu, bo ktoś nas oszukał, ale czy my jako wierzący mamy iść do sądu? Dlaczego nie? Żyjemy w świecie, który rządzi się swoimi prawami. I Bóg jest Bogiem sprawiedliwości. Dlaczego nie iść do sądu? Jeżeli jest taka potrzeba, idziemy do sądu. I to jest bardzo ważne, korzystać ze zdrowego rozsądku. Czasami znajdujemy się w tak trudnej sytuacji, że kiedy nie wiemy, co robić, modlimy się, czytamy Biblię, różne rzeczy i nie wiadomo co, kieruj się zdrowym rozsądkiem. Jeżeli nie wiesz, nic się takiego nie dzieje, pokieruj się po prostu zdrowym rozsądkiem. Pamiętam, jak taki człowiek, który potężny ruch ewangelizacyjny rozpoczął Szkoły Nowej Ewangelizacji, José Prado Flores, opowiadał, jak był taki moment, kiedy on prowadził wspólnotę w Meksyku charyzmatyczną i dostał taką możliwość, żeby wyjechać do Europy, tam uczyć się na Biblii, studiować biblistykę. I kiedy myślał o tym, modlił się, mam jechać, mam zostać, nie wiedział, co robić. I mimo że się modlił, mimo że prosił innych o modlitwę, nie miał tego wewnętrznego odczucia, co ma robić. Nie miał żadnego słowa proroczego. I pomyślał się, pomyślał sobie tak, pokieruję się zdrowym rozsądkiem. Przygotował swoją wspólnotę na swoje odejście, wyznaczył tam lidera, powiedział, będziemy w kontakcie, ja wyjeżdżam do Europy. Wyjechał do Europy i stwierdził, jeżeli po roku studiowania stwierdzę, że to jednak nie jest dla mnie, wracam. I mówi, to był przełom. Przełom w poznawaniu Biblii, ale też przełom w wizji, którą dał mu Bóg, też przez kontakty z różnymi ludźmi, których poznał, do stworzenia tych szkół ewangelizacji. I on potem powiedział tak, nauczyłem się wtedy, że kiedy nie ma w żaden, w taki nadprzyrodzony sposób Bóg nie przemawia, to po prostu On będzie stał za decyzją, którą podejmiesz, bo wiesz, że ta decyzja będzie słuszna. Wielokrotnie mogłem tego doświadczać w życiu.
I mieliśmy taką sytuację dwa lata temu, pewną decyzję rodzinną do podjęcia, dosyć ważną, i wtedy stwierdziliśmy, że no, prosiliśmy różnych ludzi o modlitwę. Pamiętam, poprosiliśmy takich znajomych, oni są bardzo proroczo obdarowani, nie wiedzieli o co mają się modlić, ale modlili się i przekazali nam wiele słów takich dotyczących naszego życia osobistego, które były dla nas cenną wskazówką, ale w tej sprawie nic nie powie-, nic nie powiedzieli. Oczywiście to nie jest tak, że my czekaliśmy, że oni się pomodlą i nam powiedzą i my to zrobimy. Nie, to absolutnie tak, tak nie uważamy, ale byłaby to dla nas cenna wskazówka. Nic w tej sprawie Bóg przez nich nie powiedział, więc nam też nic nie mówi, więc podjęliśmy decyzję taką zdroworozsądkową. Nie zdecydowaliśmy się. I po dwóch latach widzimy, że to była słuszna decyzja. Więc to, to co chciałem podkreślić, to zdrowy rozsądek. Oczywiście, jak we wszystkim należy zachować balans. To nie jest tak, że teraz będziemy tylko zdrowy rozsądek. Co mi się wydaje dobre, co mi się wydaje złe, to będę robił. Nie. Jakby jesteśmy otwarci na obie rzeczywistości, i duchową, i ludzką. Tak? Czyli i modlimy się, prosimy Boga, patrzymy na kryteria biblijne, rozmawiamy z innymi doświadczonymi chrześcijanami, prosimy ludzi obdarowanych proroczą modlitwę, robimy różne rzeczy. I w tym wszystkim, jeżeli jesteśmy do czegoś wewnętrznie przekonani, robimy to, nawet jeżeli, jeżeli czuje, jesteśmy wewnętrznie przekonani, że to Bóg, idziemy za tym. Ale jeżeli nie ma tego wewnętrznego przekonania, mamy zdrowy rozsądek. Co więcej, wydaje się, że zdrowy rozsądek jest tak, takim czymś szczególnym, co, co Bóg dał nam i czym mamy kierować się na co dzień. Moje myślenie jest takie, Bóg kilka rzeczy pokazał mi w życiu, które mam robić i ja je robię. A sposób, w jaki to robię, kierując się zdrowym rozsądkiem. Bóg powiedział mi, że mam ponad dwa lata temu, że mam zacząć służbę. Zacząłem służbę. Kilka wskazówek Bóg dał mi, jak to robić, ale nawet jak nagrywam te odcinki, Bóg nie powiedział mi, jak często mam nagrywać, nie powiedział mi, jak długie mają być te odcinki. To wszystko, do tego wszystkiego wyko- wykorzystuję po prostu mój zdrowy rozsądek. I wierzę, że jeżeli się mylę, Bóg nako- yy, pokieruje, pokoryguje mnie, czy, wpro- czy jeżeli będzie chciał, żebym robił to inaczej, znajdzie sposób, żeby mi powiedzieć. Duchu Święty, Ty jesteś duchem mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Ty przychodzisz i oświecasz nasze umysły, dajesz nam rozumieć Boże Słowo we właściwy sposób, dajesz nam trzeźwe myślenie w takich codziennych, realnych sytuacjach życiowych. Przyjdź, Duchu Święty, do nas, wypełnij nas swoją mocą, wypełnij nas swoją miłością i prowadź nas Twoimi drogami i daj, abyśmy naprawdę cenili dar trzeźwego myślenia. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.